Luton to miasto, które wygląda jak źle podjęta decyzja, z której już nie wypada się wycofać. Nie planowałeś tu zamieszkać. Po prostu któregoś dnia obudziłeś się i okazało się, że to już jest. To takie na razie, które trwa za długo. Mieszkają tu ludzie w ciągłym ruchu, ale bez celu. Każdy gdzieś idzie, każdy się śpieszy, ale nikt nie wie dokąd. Życie w Luton to jedno wielkie jeszcze chwilę. Jeszcze rok, jeszcze kontrakt, jeszcze jeden miesiąc, aż mija dekada i orientujesz się, że tymczasowość stała się tożsamością. Emigranci z Polski, Afryki czy Bliskiego Wschodu mieszkają tu, bo taniej. Brytyjczycy, bo bliżej pracy. Nikt, bo chce. To miasto ludzi przypominających zombie.
I see dead people.
Codzienność w Luton jest nerwowa, pośpieszna i dziwnie pusta. Ludzie poruszają się tu, jakby zawsze byli spóźnieni, nawet gdy nigdzie nie idą. Miasto uczy jednego nawyku. Nie zatrzymuj się, bo jak się zatrzymasz, to zaczniesz myśleć. A myślenie w Luton jest niebezpieczne, bo prowadzi do wniosku, że gdzie indziej mogłoby być lepiej. Luton było kiedyś centrum produkcji kapeluszy w Anglii. Dziś to miasto, w którym nikt nie ma głowy do życia. To miasto nie uspokaja, ono nieustannie drażni, jak powtarzający się alarm w telefonie. A przy życiu trzyma je jedynie lotnisko, które swoją drogą jest najlepszym miejscem w mieście. Bo dzięki niemu można stąd uciec.
Spierdalamy stąd!